Witam Was, zapraszam na rozkład dla ryb. Na styczeń, o miłości, o relacjach. No, pytamy karty o energię dotyczące związków, spraw sercowych, emocjonalnych. No oczywiście, pamiętamy, że rozkład ogólny, więc jeśli no z kimś nie będzie rezonowało, to proszę, aby tego nie brał na siłę. No dobra, drogi wszechświecie, co my tu mamy na najbliższe tygodnie? Karty nie są wyrocznią, mowa o energii, przypominam. Okej, zaczynamy. Energię na kolejne tygodnie. Co tutaj te karty chcą powiedzieć odnośnie związków, odnośnie uczuć, tego, co się gdzieś tam może zadziać. Ale macie trudny wybór, no taki czas gdybania, co tu zrobić? Pojawiają się takie okoliczności nieprzewidziane. Coś mnie zaskakuje, jakaś osoba mnie zaskakuje swoją postawą wobec mnie, przybywa, przychodzi, zaprasza, oferuje coś, wyznaje coś i ja nie wiem, co zrobić. Ja tutaj stoję taka jak osłupiała i nie dowierzam, że to dzieje się w moim życiu. Stanęłam na rozdrożu i teraz się zastanawiam, jak się w tym wszystkim odnaleźć, jak tutaj się zachować. A sytuacja taka, no, niewygodna, bo chodzi o co? O moje życie, o moją codzienność, o jakieś sprawy, do których jestem przywiązana, przyzwyczajona, o ten jakiś komfort życia, o pewną stabilność. Takim wyzwaniem jest dla Was, żeby się w tym wszystkim nie spieszyć z podjęciem tej decyzji, przetrwać ten taki czas niezrozumienia, jakby niegotowości i dopiero kiedy poczujesz, zrozumiesz, czego chcesz, to za tym idź, ale nie spiesz się. No, ale to staniecie przed bardzo poważnym życiowym wyborem. To może dotyczyć Twojego miejsca zamieszkania, tak no, naprawdę domu, miejsca, w którym teraz mieszkasz, żyjesz, bo nagle przychodzi czas, taka, wiesz, sytuacja, że dostajesz coś innego, spada na ciebie, pojawia się i to też jest fajne i to jest obiecujące, to jest takie zapraszające, widzisz w tym sens, podoba ci się to, chciałabyś z tego skorzystać, chciałabyś złapać tą energię tej nowości, która przychodzi, ale może ona związana jest z przeprowadzką, a może z jakimś dalszym wyjazdem. I co ja teraz mam zrobić? Jak ja mam zorganizować swoje życie? Jak mam się przeprowadzić? Jak mam odnośnie pracy, w ogóle wszystkiego w moim życiu, jak mam to wszystko tak poukładane, jakoś mi tam funkcjonuje lepiej lub gorzej, a tu proszę bardzo, przybywa on. To jest związane z jakimś mężczyzną, z drugim człowiekiem, który się pojawia u ciebie w życiu. No i tak powoduje, że tak wiesz, tak ci tutaj kolory się zmieniają przed oczami, tak ci wszystko fajnie wiruje, masz jakieś tam marzenia, ekscytację, motyle w brzuchu, ale pomimo tego wiesz, że to jest osoba konkretna, że na niego można liczyć, że tak się możesz na nim wesprzeć. Mądry człowiek przyprowadza takie mądre, dobre energie do twojego życia i coś ci tutaj proponuje. A ty tak się zastanawiasz, pakować walizeczkę, nie pakować, wyruszać. Zupełnie nowa podróż jest przed wami. Jeśli się na to zdobędziesz, no to trzeba pakować walizkę, opuszczać miejsce, w którym jesteś, zakańczać tamte sprawy i wyjeżdżać, wypływać w nową podróż. Pojawia się ta nowa droga, ale to jest pozytywne wszystko. No ale teraz ona tak sobie musi się z tym przespać, musi pomyśleć, bo to są poważne zmiany życiowe i wiesz co, możesz też tak odwlekać się trochę w czasie, gdzieś tam się gubić w tym, no potrzebujesz trochę więcej czasu, może trochę więcej innych bodźców, jakichś sygnałów, to nie spiesz się, to poczekaj na to, to poproś o to tego mężczyznę, poproś o to wszechświat, żeby łatwiej ci było podjąć tą decyzję, odnaleźć się w tym, bo jesteś taka, wiesz, wystraszona, wylęknięta jak taki kurczaczek mały, gdzieś tam się chowasz, kulisz, udajesz, że czegoś nie ma, że coś się nie zadziewa, ale ja się zadziewa, ale przychodzi, ale jest ktoś tutaj tak, <clears throat> wiesz, chce, takie trochę gierki stosuje, że no, nic takiego się nie dzieje, nic nie, takiego nie, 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 to jeszcze nic takiego, a tu się okazuje, że właśnie tu jest jakaś poważna sprawa, nadchodzi.
Energia zmiany, energia nowej przygody, nowego rozdziału w Twoim życiu i nie da się tego ukryć, choć jedna ze stron może się bardzo starać gdzieś tam zwodzić, udawać, że coś jeszcze nie jest na tym etapie albo nie chce dopuszczać do siebie, bo czuję się tak niezręcznie, nie wiem, jakbym się miała w tym odnaleźć, jaką decyzję tutaj podjąć. No, trudna decyzja, bardzo. No to aniołeczki, słóweczko jeszcze od Was. Polepszenie, ale cudowna energia. Cokolwiek się w Twoim życiu będzie działo, pamiętaj, idziesz ku lepszemu. Dobra energia, lepszy czas, wszystko jest przed Tobą. Lepsze dni, tygodnie, miesiące. Cudowność, spokój. Wychodzisz na, wiesz, takie wyższe poziomy energetyczne, dobrego samopoczucia. W ogóle ta codzienność sprawia Ci przyjemność, czujesz spokój, błogość, dostatek. Po prostu polepszenie w każdej kwestii Twojego życia nadchodzi. Masz na to szansę, takie energie gdzieś są wokół Ciebie. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.